To miała być zwykła rozmowa w studiu, ale bardzo szybko zamieniła się w spektakl, którego nikt się nie spodziewał. Poseł PiS Radosław Fogiel nie podnosił głosu, nie krzyczał, nie szukał awantury. I właśnie dlatego efekt był tak miażdżący. Kilka celnych zdań, ironia podana na zimno i precyzyjne wypunktowanie wypowiedzi Żurka sprawiły, że atmosfera w studiu zgęstniała w kilka sekund. Biedrzycka próbowała reagować, próbowała przejąć kontrolę, ale zabrakło słów. Zamiast riposty była cisza. Zamiast kontrargumentu konsternacja. A Żurek? Stał się bohaterem drwiny, która nie potrzebowała krzyku, by wybrzmieć wyjątkowo głośno i doprowadzić do afery w studiu.
Pytanie do pana posła Fogla. Panie pośle, czy Prawo i Sprawiedliwość jest otwarte na jakąkolwiek dyskusję w tej sprawie? Czy z góry zakładacie, że, yy, że nie, nie, że weto, koniec rozmowy i nie ma sensu yy, próbować jakoś tego węzła gordyjskiego roz, rozwiązywać?
Prawo, Prawo i Sprawiedliwość z góry zakłada, że należy stosować polską konstytucję. Konstytucja Rzeczypospolitej mówi bardzo jasno. Sędzią jest ten, który zostanie powołany przez pana prezydenta. Nie ma jakichś różnych kategorii sędziów, nie ma neosędziów, paleosędziów, nie ma neo-K R S, bo jeżeli byłby neo-K R S, to rozumiem, że państwa koledzy, pani Gasiuk-Pihowicz, która w nim zasiadała, albo pan poseł Kropiwnicki, który w nim nadal zasiada, to oni nie otrzymują pensji w złotówkach, tylko w neozłotówkach, prawda? I robią sobie neozakupy za pomocą tych neozłotówek. No przecież to jest kompletnie pozbawione sensu, nie mówiąc już o właśnie podstawie konstytucyjnej. Najlepszą ocenę tego legislacyjnego potworka ministra Żurka, bo ja, nie będąc prawnikiem, mogę tu nie być dla nikogo autorytetem, zacytuję. Pan profesor Piotrowski, wybitny konstytucjonalista, niezgodna z konstytucją, miażdży te, miażdży te, miażdży te y, pomysły na to, żeby sędziów jakoś y, dzielić na różne kategorie, traktować w różny sposób.
Ale był tam też profesor Safjan, równie wybitny, jeżeli nie wybitniejszy, i mówi, że jest okej, że jest zgodna z konstytucją.
Nie. Właśnie problemem y, stworzonym przez ówczesną opozycję, która dzisiaj jest u władzy, jest zakwestionowanie w ogóle sensu istnienia i sposobu funkcjonowania wymiaru sprawiedliwości. Zachęcanie sędziów do, do działań politycznych, zachęcanie ich do tego, żeby kwestionowali status sędziowski swoich kolegów. Na tym polega zasadniczo problem.
O ile się nie mylę, są wyroki sądów, chociażby Wałęsa przeciw Polsce.
Ale jeśli jeszcze mogę, jeśli, jeśli...
Nie, to za chwilkę, w drugiej rundzie, panie pośle, dobrze?
Nie, nie jest, ale sekundkę, panie redaktor, ale jakie wyroki, jakie wyroki sądów?
Dlatego, że teraz muszę przejść do kolejnych.
Sądy, tak zwane
Sąd.
Europejskich sądów.
sądy europejskie, tak zwane sądy europejskie nie mają nic do powiedzenia w sprawie organizacji wymiaru sprawiedliwości w Polsce.
Wałęsa przeciw Polsce. Zna pan tę sprawę? Sąd w Polsce apelacyjny także. Ale to według państwa, dlatego że są prawnicy, którzy twierdzą inaczej.
Nie, nie, według traktatu. Według traktatu unijnego, na, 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 o którym wypowiedzieli się Polacy w referendum przed akcesją.
Dobrze, pozwoli pan zabrać głos teraz innym, dobrze? I wró- wrócę do pana w tej sprawie.
Ale sek- nie, ale sekundkę.
Nie, panie, pa, przepraszam.
No właśnie, no, no właśnie, tak to wygląda.
Ale no co, no właśnie, no przecież pan doskonale wie, że każdemu każe stawiać kropkę, bo musimy zdążyć.
Pani, ale pani, pani, reda, pani redaktor, mamy, mamy trójkę przedstawicieli koalicji rządzącej
Mówię, że To nie jest jeden na jeden.
No kontra trójkę
i ja jest...
Kontra opo opozycja.
opozycji, no. No ilu pan?
I tylko, że pano, panowie się skupiacie, panowie
A umie pan liczyć do trzech? Jeden, dwa, trzy.
Na faktach, tak jest.
skupiacie się na, przede wszystkim
I na konkretach.
Na faktach.
na Prawie i Sprawiedliwości. Więc proszę pozwolić, że ja
Panie pośle, ale czy
Nie.
sprostuję te kłamstwa, które przed sekundą...
pan naprawdę ma poczucie krzywdy, że ja nie daję panu wystarczająco dużo mówić?
No, bez przerwy pani mnie zakrzykuje.
No nie, no mówił pan długo.
Więc proszę dać mi trzydzieści sekund na sprostowanie kłamstw, które przed chwilą tu padły.
trzydzieści sekund, dobrze? trzydzieści sekund, panie pośle.
Więc po pierwsze, e, panowie mówili o rzekomym, e, rzekomej dużej liczbie wiz zarządów Prawa i Sprawiedliwości.
No o Wawrzyku niech pan powie.
Interpelacja z października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku jasno stwierdza, od trzynastego grudnia dwudziestego trzeciego do października, czyli za waszych rządów, trzysta czterdzieści jeden tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt wiz zostało e, wydanych. Więc ta liczba kompletnie się nie zmienia. I jeszcze jedna, jeszcze jedna sprawa.
A ile, sprze ile sprzedanych na rynku?
Cztery,
Pakt
pięć sekund zostało.
trzy.
migracyjny, tak jak mówiłem, zakłada
Czas koniec.
Dwa, jeden.
legalizację nielegalnych migrantów z całej Europy.
E, Jacek Karnowski, bardzo proszę.
Ja myślę, że wymiar sprawiedliwości a la PiS, czyli Ziobro, będzie zawsze miał twarz pana Piotrowicza, prokuratora stanu wojennego, pani Pawłowicz. To są ci niepolityczni sędziowie, którzy przeszli, czy pan Święczkowski. To żadni, ale niech pan mi nie przerywa, niech pan mi nie
Pana Grodzkiego, pana Nowaka ma wasz wymiar
Panie pośle,
przerywa, niech pan się
sprawiedliwości.
bardzo pana proszę.
po chamsku nie zachowuje.
Nie zachowuje się, panie pośle.
Proszę, to proszę mi nie przerywać. Dobrze? Spokojnie, niech pan się uspokoi. Ja myślę, że, ja myślę,
Trudno mi słuchać ze spokojem pańskich kłamstw.
Panie pośle, bardzo pana proszę, no.
ale co, jest Piotrowicz nie został, nie, ale przepraszam, ale, ale przepraszam bardzo, ale czy pan,
Nowakowi, Nowa, sprawie Nowaka nie ukręcono łba, sprawie Grodzkiego nie ukręcono łba.
Panie
może pan się
O
pośle Fogiel, czy
uspokoić?
sprawie
ja mogę pana prosić
Może pan się
Polnordu chce pan
o
uspokoić?
porozmawiać?
normalny poziom dyskusji, żebyśmy sobie nie przerywali?
Może pan się uspokoić?
Ja jestem bardzo spokojny,
Bardzo proszę.
To niech pan się
Nie, ale przerywa
panie ministrze.
uspokoi, niech pan się tak nie podnieca,
pan, panie pośle.
Bardzo jestem, bardzo jestem spokojny.
no bo to niezdrowo.
Przerywa pan.
Absolutnie na mnie pan nie działa w ten sposób.
Panowie czekali
Proszę sobie
Proszę pana,
spokojnie, aż pan skończy.
nie robić złudzeń, panie
ale
E, bo za chwilę będziemy musieli wyciszać mikrofony, chcę tego uniknąć.
ministrze.
e,
Jacek Karnowski, bardzo proszę.
twarzą, powtarzam, Prawa i Sprawiedliwości i z tej waszej sprawiedliwości będzie pan poseł Piotrowicz, pani, pan, e, pani poseł Pawłowicz czy pan Święczkowski. Będzie także Pegasus, którego żeście używali przeciwko swoim przeciwnikom politycznym oraz także w swoich zwykłych geszefciarskich interesach. I to jest wasza twarz, tak jak wizy sprzedawane na rynku w krajach azjatyckich przez pana Edgara i przez pana Wawrzyka
Przecież nawet pański kolega
Ale czy możemy o ustawie
będą...
Szczerba powiedział, że
praworządnościowej
Ta
to nie jest
rozmawiamy?
ustawa, ta
O ustawie
prawda.
ustawa jest, ta ustawa jest pewnym propozycją kompromisu.
praworządnościowej rozmawiamy.
Ze strony Prawa i Sprawiedliwości nie ma żadnego kompromisu. Nawet jak była ustawa tak zwana incydentalna przedstawiana, żeby nie było żadnych wątpliwości co do wyborów, także tej kompromisu nie było. Ma pani redaktor rację, że pan prezydent Lech Wałęsa wygrał sprawę przeciwko Polsce, przeciwko tak zwanej rewizji nadzwyczajnej, która też była wymysłem pana Ziobry, żeby niszczyć wyroki sprawiedliwie wydane przez Sąd Najwyższy. Nawet takie wyroki wydawane przez Sąd Najwyższy chcieliście podważać i chcecie podważać. Weźcie, pójdźcie w końcu po rozum do głowy, bo Polska zapłaciła prawie trzy miliardy już euro kary za to, że wasze nielegalne wyroki, nielegalne sądy i To, że chcecie po prostu, chcieliście jako posłowie wybrani, największa mądrość w świecie, posłowie wybrani zarządzać sądami.
Do kropki, panie ministrze.
I to jest po prostu no, wasze Prawo i Sprawiedliwość.
Tomasz Trela, Jakub Stefaniak.
Znaczy, myślę, że pan minister Żurek położył na stole bardzo dobrą propozycję. Po pierwsze propozycję, która ma w pełni oddzielić władzę sądowniczą od władzy wykonawczej i ustawodawczej, o co chodzi w trójpodziale władzy. W przyszłym roku kończy się kadencja neo-K R S. I gdyby przyjąć przepisy, na bazie których to dzisiaj funkcjonuje, to w przyszłym roku większość parlamentarna dokonałaby wyboru tego na neo-K R S. I wtedy, y, wtedy wybrała to większość pisowska, a teraz by wygrała, wybrała to większość koalicji piętnastego października. My chcemy tego uniknąć. My chcemy, żeby sędziowie, wymiar sprawiedliwości sam o sobie w tym zakresie decydował.
Panie pośle, wejdę w słowo. Trudno odmówić racji tutaj panu posłowi Fogielowi, który,
Kons-
Oglowi.
Foglowi, przepraszam <laughs> bardzo, niezamierzona pomyłka, który mówi o tym, że przedstawiciele także przecież lewicy zasiadali w K R S-ie, pobierali pensje, więc tutaj jest pewien
Ale wie pani, ale,
No i się nie cieszyli.
dysonans poznawczy.
ale, ale zgodnie z konstytucją. No przecież y, są, ale moment, ale momencik, ale momencik.
No ale to zaraz, my to uznajemy K R S, czy jej nie uznajemy?
Delegacja parlamentarna i Sejmu, i Senatu zgodnie z konstytucją jest, była i będzie. Natomiast my kwestię...
No i pan minister Żurek mówi o tym, że będzie naprawdę chciał z panem prezydentem porozmawiać, przekonać, opowiedzieć o tym, jak dokładnie ten projekt wygląda. Czy pan prezydent Karol Nawrocki jest otwarty na rozmowę w tej sprawie z ministrem Żurkiem?
Oczywiście, że pan prezydent Karol, Karol Nawrocki jest otwarty na e, rozmowy. Natomiast ostatnie postępowania pana ministra Żurka e, nie pokazały, żeby chciał być wiarygodnym partnerem do rozmów e, właśnie e, działania ministra, ministra Żurka, który e, zwany jest ministrem sprawiedliwości, a tak naprawdę jest ministrem niesprawiedliwości, bo <clears throat> widzieliśmy tydzień wcześniej, jakie, bez, jakie bezprawne rozporządzenie zostało wprowadzone. Nawet Rządowe Centrum Legislacji e, pisało do ministra Żurka, że jest to niezgodne z przepisami. To, co minister Żurek...
Mówi pan o losowaniu składów sędziowskich, tak?
Tak, to, co minister Żurek wprowadził,
O skasowaniu losowania.
Nie, główna osoba będzie podlegała losowaniu, panie pośle.
właśnie, to, co minister Żurek wprowadził, to jest jawny akt bezprawia tak naprawdę, więc minister Żurek demoluje system prawny, demoluje konstytucję.
Główna orzekająca. No czyli właściwie jak jest takie stanowisko Kancelarii Prezydenta, no to nie ma przestrzeni do rozmowy.
Ale w Konstytucji nie ma o losowaniu, z tego co pamiętam.
Jeżeli trafi,
Ale
To jeszcze za pośrednictwem
y, oczy,
Sekundę, panowie, sekundę,
Ziobrolota.
oczywiście
<laughs>
sekundę.
y, Kancelaria
Ziobro
A jest to w hierarchii źródeł prawa, panie ministrze.
Prezydenta przeana, przeanalizuje te propozycje, natomiast ja y, mówię, jak się...
Ale ja mówię o rozmowie. Rozmowie pana prezydenta z panem ministrem.
Pan prezydent oczywiście jest otwarty na rozmowy, tylko tak jak powiedziałem, minister Żurek nie chce rozmawiać. Minister Żurek jest cynikiem, który pała zemstą do opozycji. Zawsze był politykiem. Nawet jak był sędzią, to zawsze opowiadał się po jednej stronie politycznej i pan minister Żurek nie jest wiarygodny. Pan minister Żurek sprawdziłby się jako e,
Ale to już jest pana indywidualna ocena, panie ministrze.
Znaczy,
sprawdziłby się na Białorusi, e, bo
Michał Połuboczek teraz.
ale,
niestety,
Do kropki.
ale
O, mocno, mocno,
niestety, przepraszam, przepraszam bardzo,
można, pani redaktor, jedno
mocno. Panie
dyk,
pytanie?
ministrze, nie wiem, czy to nie o krok za daleko.
dyktatorskie,
Można
Tak jak jego
nie,
jedno pytanie?
kolega, którego,
dykta, e,
Jedno pytanie.
którego awansował.
Znaczy, znaczy, znaczy ja chciałbym tylko zapytać,
to, co robi dyktator e, Łukaszenka, to jest podobne, podobne działania.
Naprawdę pan porównuje działania ministra Żurka do
No, porównanie
To jest bezprawie, to jest bezprawie to,
działania Łukaszenki?
Niech pan
No,
znaczy,
zapyta pana
co teraz robi
znaczy,
muszę przyznać, że
minister Żurek w
Kuchcińskiego.
y, trochę mnie zatkało
Polsce.
znaczy, panie
Panie
teraz.
redaktor,
ministrze Żurek,
Proszę.
jedna rzecz, o którą trzeba zapytać pana ministra.
nie wiem, czy pan nas słucha.
Panie ministrze, czy pan ma świadomość, że pan w tym programie reprezentuje Kancelarię Prezydenta i przed chwilą yy, legalnie wybranego ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego porównał pan do ludzi, którzy funkcjonują w reżimie
Tak, oczywiście.
Nie, do Łukaszenki.
białoruskim? Ma pan tego
Do
A co,
świadomość?
Łukaszenki, do
a co robi
Ma pan tego
Łukaszenki.
O
świadomość? Ale ma pan tego
minister Żurek? A
matko, o
świadomość?
co robi minister
Ma pan tego
matko, ale się
Żurek?
świadomość?
stało.
Demoluje, demoluje konstytucję.
Ma pan tego świadomość, tak? Okej, dobrze.
Demoluje konstytucję,
Panie redaktor, ale też trzeba
Okej, dobrze, ale bardzo
panie
sobie powiedzieć
ładnie.
pośle.
wyraźnie, jest projekt ustawy na stole. Będą rozmowy, będą dyskusje, będą e, propozycje.
No jak widać, nie ma przestrzeni do rozmowy i dyskusji.
No ale, no ale wie pani, no ciężko mi traktować poważnie przedstawiciela prezydenta, który wypowiada takie słowa o ministrze Żurku. To nie jest pewnie stanowisko Kancelarii Prezydenta, tylko pana indywidualne.
No przepraszam bardzo, minister Żurek łamie
Proszę
I pan
konstytucję.
nie, proszę,
brnie w to, panie
Łamie
pro,
ministrze.
konstytucję.
proszę już nie wchodzić w ten, w ten temat. Jeżeli Prawo i Sprawiedliwość chce tego nie popierać, jeżeli Karol Nawrocki chce demolować dalej wymiar sprawiedliwości, to będzie, będzie bezsensownie wetował dobre rozwiązania
To minister Żurek demoluje wymiar sprawiedliwości.
Ja mogę?
legislacyjne. Ale my mamy zobowiązania wobec obywateli, żeby przywrócić elementarną praworządność w naszym kraju.
Tak, już. I wątek ustawy, wątek ustawy praworządnościowej kończy pan poseł Fogiel.
Wywracając tą praworządność tak naprawdę.
Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, widzicie, każda krytyka ministra Żurka to jest obraza uczuć religijnych posła Treli najwyraźniej, bo się tak podpalił.
Ale nie, nie, sły, ale nie słyszał pan, co powiedział.
Więc um,
Porównanie do
Ale bo,
sekundkę, ale sekundkę, panie pośle, se,
Łukaszenki, porównanie do Łukaszenki,
Sprawdziłby się na
sekundkę,
naprawdę, no. Pan,
Białorusi minister Żurek,
sekundkę,
pan wspiera Bąkiewicza i pan wspiera
niestety.
sekundkę, sekundkę,
takie słowa o ministrze
Dobrze,
sekundkę,
Żurku, naprawdę.
poseł Fogiel, panie, panie pośle, bardzo proszę.
sekundkę, sekundkę, panie pośle.
ale niech pan poważnie rozmawia.
Pan poseł przed chwilą, pan poseł przed chwilą e, w jednym zdaniu, to było zdumiewające, mówił o trójpodziale władzy i równocześnie mówił, że, zacytuję, chodzi o to, żeby wymiar sprawiedliwości sam o sobie decydował. Panie pośle, trójpodział władzy nie oznacza y, braku demokratycznej kontroli.
No.
Gdyby ktoś tu przyszedł i powiedział w tym studio, że kończymy z wyborami do Sejmu, chcemy, żeby Sejm sam o sobie decydował, że obecny Sejm będzie przez kooptację wybierał nowych posłów, to przecież wszyscy, wszyscy by się oburzyli.
A wie pan, że jest konstytucja w naszym kraju? Wie pan, czy pan nie wie? Naprawdę, naprawdę.
I to o to
O czym pan mówi, no?
Ale minister Żurek nie wie, że jest konstytucja.
samo chodzi w kwestii
Takie
Dobrze, już obawiam
wymiaru
bzdury pan
się, że zaczynamy się
sprawiedliwości.
opowiada, że naprawdę,
poruszać w oparach absurdu.
Sędziowie nie powinni wybierać sędziów.
no.
I w
A konstytucja,
Naprawdę.
związku z tym ostatnie zdanie.
ostatnie zdanie, konstytucja, którą pan przywołuje, mówi tylko o tym, że Sejm wybiera członków K R S. Nie mówi, i że zasady ich wyboru Określi ustawa. W Konstytucji nie jest zapisane, że sędziowie wybierają sami siebie. Nie, nie ma
A, a jest, a jest
No dobrze, panie pośle, ale pan...
takiego sformułowania.
Nie, już nie.
Ten fragment programu pokazuje jedno bardzo wyraźnie. Czasem wystarczy chłodna logika i sarkazm, by obnażyć słabość argumentów. Nie było tu politycznego teatru ani tanich emocji. Była precyzyjna gra słowem, w której jedna strona kompletnie nie nadążyła. Biedrzycka długo nie mogła wrócić do tempa rozmowy, a echo tej wymiany już krąży po sieci. Jedni uznają to za błyskotliwy popis, inni za przesadę, która nie powinna mieć miejsca w debacie publicznej. Ale jedno jest pewne. Ten moment nie przejdzie bez echa. Bo gdy prowadzącego zatyka, a Żurek zostaje merytorycznie wyśmiany bez jednego podniesionego tonu, to znak, że coś poszło bardzo, bardzo nie po myśli jednej ze stron. A ty co myślisz o tym materiale? Daj znać w komentarzu.